Hej kochani, witajcie na moim kanale, a dzisiaj robimy ślub w Toca Boca. Ślub Lajry i Kuby. <clears throat> Dobrze, więc zaczynamy. Lajra, musimy wstawać. No już, już. Dzisiaj musimy wyjechać do hotelu. <clears throat> No wiem. Wyje... Mm, zaraz będziemy budzić dzieci. Okej. Walizka. Ja mam tak dużo tych wszystkich plecaczków. <clears throat> Spakuję nas. Y, tu weźmiemy na rzeczy dzieci. Idę. <clears throat> Dobra, niech jeszcze śpią. Ubrania. Tylko im teraz zostawię ubrania. Okej. O, mój telefon. Slajmy. O, to je będziemy musieli wziąć, bo <clears throat> pudełko jest takie wielkie. Piórniczek. Pady. Dobra, muszę iść po drugą torbę. Muszę drugą torbę wziąć, bo nie zmieściłam do jednej. Teraz muszę zmieścić. To dzieci spakowane, to teraz jak jeszcze śpią, to siebie spakuję. Dobra, koc nam może się przydać, taki materacyk. <clears throat> Czekaj to. Spakuję w walizkę na razie swoje ubrania i swoje rzeczy, ale jak jeszcze się zmieści, to spakuję jeszcze twoje w nie. <clears throat> Po co bierzesz wszystkie ubrania? Nie wiem. Ręcznik. Okej. Dla dzieci jeszcze. O. Okej. Dobra. Maseczka.
Okej. Teraz muszę spakować swoje kosmetyki. Albo kupię sobie może jakieś nowe później. Spakuję nam Instaxa, jakby były jakieś fajne. Spakuję pierścionek sobie. Mm, suszarkę do włosów i szczotkę. Dobra, spakowani. No to idę budzić dzieci. <clears throat> Tylko jeszcze jakieś może bułki zrobię na podróż. Albo później coś kupię. <clears throat> Dzieci, wstawajcie. Co, mamusiu? <clears throat> No dzisiaj musimy już wyjeżdżać. <clears throat> Bo jutro mamy ślub w statusie. No dobrze. <clears throat> A, o, a sala, którą znaleźliśmy, jest bardzo daleko. <clears throat> Usiądźcie sobie, to zrobię wam śniadanko. Zrobię wam na śniadanie. Mm, już wiem. Dobra, gotowe dla was śniadanie. Dobrze. Proszę. Proszę. <clears throat> Czekajcie. O. Miam. No dobra. Dobra, ja idę się z tatą ubrać. Ach, wszystkie ubrania do walizki dałam. Mm, muszę wziąć jakieś pierwsze. Tobie też dam. Y, to na przykład masz tutaj takie ubranie i teraz ja mam ciężej, bo ja mam tam zakopane moje ubrania. Muszę je teraz, o, widzę chyba jakieś pierwsze. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie mi tak gorąco, jak myślę. <clears throat> Dobra, no to już w sumie musimy wychodzić. Dzisiaj nie możecie iść na rączkach, bo tata i ja musimy wziąć wszystkie rzeczy. My weźmiemy tą małą torbę. No okej. Albo schowajmy ją tutaj. Dobra, no to wychodzimy. Prawie bym zapomniała wam piżamek spakować.
<coughs> Dobra, chodźmy. A czym będziemy jechać? Chyba pociągiem. Pociągiem. Jeszcze laptopa spakuję. Och, nie. Dobra. Chodźmy. No i moją torebkę oczywiście. Chodźmy. Dobra. Dobrze, już prawie odjeżdżamy. Chwila. Uff, dobrze, że zdążyliśmy na ten pociąg. My chcieliśmy dać y, walizki. <clears throat> Dobrze. <clears throat> E, chwilkę. Walizka. Proszę usiąść sobie. A to proszę, niech dziecko sobie usiądzie. Nie, nie musi pan. Dobrze. Chwila. O. Odjeżdżamy. Mamo, a długo będziemy jechać? No, nie wiem, chyba tak z sześć godzin. Nie no. <clears throat> Nie no. Z trzy. A no tak, pomyliły mi się trasy. Chcesz mandarynkę? Tak. Gdzie winogrono? Dobra. No, dzieci zasnęły. <clears throat> No i już wysiadamy. Praktycznie. Dobra, wezmę Miję, a ty weź Karolinkę. I no, możemy już wysiadać. Hmm. Można wysiadać. Dobrze. Dobra. Chodźmy. O, dzień dobry. To pani, to pani i pan wynajmu, chcą wynająć to mieszkanko małe? Tak. Na ile? Na trzy dni. Dobrze. <clears throat> Możecie y, się rozpakować. Na razie sobie połóżcie walizki.
I chodźmy. Na tym łóżku mogą spać dwie osoby. Na tym. Dobrze, chodźmy. Oj. Y, tutaj y, śpią dwie osoby, tutaj dwie osoby, czyli idealnie na waszą rodzinę. Tutaj mamy kuchnię z małym wyposażeniem, a tutaj łazienkę, pralka, prysznic, toaleta i to lusterka. Tutaj mamy roletę. Dobrze, to widzimy się za trzy dni. Do widzenia. Do widzenia. Och, ale ten domek jest taki fajny. No to rozpakuję walizki. Tylko najpierw położę. Już widzę, że wstałyście. No tak, ale my idziemy spać. Oj, ale fajnie, że mają to łóżko tam. Takie. Slajmy. Im położę tu. Dobra. Dobra, jesteśmy już rozpakowani. No i już się w sumie wieczór zaczął robić, no to zapalę światło i w sumie pójdę się okąpać. Hmm. Zostawię pralkę. Okej. A ja się po prostu ubiorę w piżamę. <clears throat> Ale tylko dzieci jeszcze ubiorę w piżamę. Dobra. Najpierw jedna. Teraz druga. Raz. Teraz ja położę. I położę do Jeśli chcecie drugą część, no to piszcie, czy chcecie właśnie drugą część. A ja już się z wami żegnam. Pa, pa!